O zamku bez siekiery budowanym. Gdy miniesz wieś bez siekiery, zobaczysz ruiny zamku. Zmruż teraz swoje oczy i spróbuj sobie wyobrazić, jak wyglądał ten zamek 500 lat temu. Stał na niewielkim wzgórzu, był zbudowany z pięknej czerwonej cegły, a dookoła otaczała go fosa. Piękniejszego zamku w całym województwie nie było. Jaki zamek, taki pan. Jaki pan, taki zamek. Właścicielem zamku był pan Mikołaj Sokołowski, zacny rycerz. Szczęścia niestety nie miał, bo ani pięknej żony nie posiadał, ani skarbów, żadnego bogactwa, a też w wielkich bitwach udziału nie brał. Był biedny jak ta przysłowiowa mysz kościelna. Zanim zamek wybudował, konia tylko miał, miecz i srebrne ostrogi. No, na rycerza niby nie za mało, ale na szlachcica to bardzo za mało. Gdy na zamek do Łęczycy zaproszony przyjeżdżał, szlachcice odwracali się do niego plecami, bo uważali, że to niedobre dla nich towarzystwo. Aczkolwiek Mikołaj miał swoją grupę dobrych znajomych, na których zawsze mógł liczyć. Mikołaj zakochany był w kasztelance łowickiej, która równie patrzyła na niego z miłością, tak jak on patrzył na nią. Niestety, Mikołaj biedny był, a kasztelan swojej córki za biedaka wydać nie chciał. Dnia pewnego, gdy po uczcie na zamku łęczyckim goście już pospali się przy stołach, a psy ściągały resztki jedzenia na podłogę, do Mikołaja podszedł nieznajomy szlachcic. Przepięknie ubrany, ze smukłą, wyciągniętą bródką, w płaszczu i z kolczykiem z brylanta w uchu. Mikołaj pomyślał, obcokrajowiec chyba jakiś, ale nie, bo do Mikołaja po polsku się odezwał. I co, panie Mikołaju, jakież zamiary wasze? Zamiary? Odezwał się Mikołaj. Względem czego? Kogo? Chodzi o pannę kasztelankę, uśmiechnął się nieznajomy szlachcic. Zaraz, panie. Mikołaj spojrzał na szlachcica nieco przerażony. Skąd ty to wszystko wiesz? Przecież czy my się znamy? Ja wszystkich znam, uciął nieznajomy. A co do panny, stawiam 100 dukatów, że nic z tego nie będzie. O, takich rzeczy się rycerzowi nie mówi, szczególnie tutaj, na łęczyckiej ziemi. Mikołaj poderwał się i chciał już rzucić szlachcicowi rękawicę pod nogi, chciał go na pojedynek wyzwać, ale tamten rzekł na to. Siadaj waść, chcesz panny rękę dostać? Powiem wam jak. Zamiast wytrzaskać nieznajomego po twarzy rękawicą, Mikołaj grzecznie usiadł i zaczął się wsłuchiwać, co nieznajomy ma do powiedzenia. Zapytacie zapewne, kim był ten tajemniczy nieznajomy.
A to we własnej osobie był diabeł Boruta, który tylko czyhał na tak dobre dusze jak dusza Mikołaja, bo tych niedobrych w piekle miał już pod dostatkiem. Boruta dobrze wiedział, jaką kartą zagrać, żeby już na wieki duszę Mikołaja na swoje używanie zabrać. Co jeden drugiemu obiecał i jaki to był zakład, pewnie już się domyślacie. Boruta dał Mikołajowi skrzynię złotych dukatów, za które mógł wybudować zamek oraz posiąść za żonę córkę szlachcica. Natomiast Mikołaj zobowiązał się, że odda swoją duszę za te wszystkie dobra, które mu diabeł odda. Dał jednak Mikołaj diabłu jeden warunek. Duszę swą zachowa w momencie, kiedy wybuduje zamek bez użycia siekiery. Pomyślał Mikołaj, ale przechytrzyłem tego diabła, zachowam wszystko, i zamek, i piękną Elżbietę oraz swoją duszę. Na budowę zamku piękne miejsce wybrano. Zamek był budowany z czerwonej cegły i z każdym dniem stawał się coraz większy i coraz piękniejszy. Mikołaj oświadczył się szlachciance Elżbiecie, wyznaczono już datę ślubu, a piękna suknia dla panny młodej była już gotowa. Ceglane mury zamku Besiekierskiego stały już wysoko, gdy pewnego dnia pojawił się tam Boruta. Noc już przychodziła, więc murarze powoli kończyli swoją pracę. Borutę dostrzegł Mikołaj i pomyślał sobie, co u licha, co on tu robi. Witaj, panie Mikołaju, powiedział diabeł. Mam nadzieję, że nie zapomniałeś o naszym zakładzie. Nic z tego, zawołał radośnie Mikołaj. Nie użyliśmy tu żadnej siekiery i każdy, kogo napotkasz, będzie w stanie to poświadczyć. Czyżby? Parsknął Boruta. Podejdź no tu, chłopie, zawołał Boruta mężczyznę, który właśnie schodził z zamkowej budowy. Jak cię zwą? Siekiera, panie, Jaśko Siekiera, murarz z Łęczycy. Nie skończył jeszcze mówić Jaśko Siekiera, a ziemia zadrżała, woda w fosie się zagotowała, a nad zamkiem pojawił się żółty dym o zapachu siarki. A gdy się rozwiał, w Besiekierach nie było już ani pana Mikołaja, ani Boruty. Pozostał się tylko zamek. Koniec. Do zobaczenia.